Halo, halo, witam serdecznie, z tej strony Killer. Nowe zadanie od Alagora, skoro ja go pokonałem ostatnio. Właśnie jestem w jego miejscówce. Eee, tu zebrałem znowu jakieś naszywki, pozalałem sobie troszkę, mm, ulepszyłem postać, powkładałem sobie jakieś najlepsze, jakie uważałem, że mam na tą chwilę, naszywki na sobie. Więc idziemy dalej. Także ostatnio spotkałem drugą grupę, elfy, z którymi do tej pory walczyłem. Mam kilka zadań od nich. Więc pierwsze, co będę robił, kup jakieś stroje, żeby pozyskać gotów zadania. Przejdę się tu, zobaczę, porozmawiam z farmerem. Czy ja tam mam jakiegoś farmera? Nie wiem. Chyba tam nie jestem w stanie jeszcze pójść, ale sprawdzę. Może będzie granica otwarta. I tutaj tą ogrzycę będzie, będę chciał spróbować zobaczyć, o co chodzi. Jakaś walka pewnie. A tutaj co? Znicz sztandar, dobra, to też. Tu. Usuń człowieku niedźwiedzia świnie z okolicy kościoła. Znicz sztandar, przestawię, dobra. No i coś tam będzie jeszcze z tymi hmm, rudzielcami. Ja te trofeum muszę zdobyć, żeby przyjąć od nich trzy ugryzienia. Nie wiem, bez blokowania. Nie wiem, jak mam to zrobić. Po prostu chyba nie będę, nie będę blokował ich ataków. Czyli jednak człowieku niedźwiedzia szczur gdzieś jest, tak? Tu jeszcze dojść nie mogę. Magazyn McKeya. Ciekawe, ile tych rurek, tego wszystkiego mam. O, tu dawno nie byłem. Aż zerknę. Bo tu jest baza.
Dinky Bobinky.
A powerful Professor Chaos left me here to keep changing the light bulbs until the Earth's energy supply is drained.
Profesor Chaos. Chaos komputer. Parara. Dobra, czy ty masz ciuchy gotów?
I'll give you a good price.
Dawaj szybkości. Strój gota. Traci wiarę w ludzkość z każdą turą. Osiem dolców. Gotycka czapka. Dawaj. Obrażaj innych i stań się indywidualistą. Gotyckie rękawice. Nie było tego wcześniej. Musiałem pobrać zadanie, żeby to mieć. Wychodzi na to. Minus dwadzieścia do charyzmy. Przepocona opaska. Peruka emo. Chyba to też muszę mieć. Dobra, kupię obydwa. Ale mam jeden. To mu nie znikło? Okej. Pójdę jednak tu zobaczyć, co tu mogę zrobić.
Oh boy, the cattle ranch. We're here. Excuse us. Hello?
Hey, get off my ranch!
Sorry to bother you, sir. We are elven warriors of the forest. I understand you might have a, f- a flute for sale.
You want to buy the flute?
It just so happens I'm a level ten bard, and a flute is just what I need to play magical songs of enchantment. Of enchantment. Magical songs of enchantment. Of en- A flute is just what I need to play. A flute is just what I need to play magical songs of enchant. Of enchantment. Magical songs of enchantment. Of enchantment.
<laughs> Ja muszę to pominąć, nie?
A flute is just what I need to play magical songs of enchant. Of enchantment. Magical songs of enchantment. Magical songs of enchantment. Of en- Of enchantment. Magical songs of enchantment. Of enchantment.
Co ja mam zrobić?
A flute is just what I need to play. A flute is just what I need to play magical songs of enchantment. Of enchantment. Magical songs of enchantment. Of enchantment. Magical songs of enchantment.
Nie mogę nic zrobić.
Of en- Of enchantment. A flute is just what I need to play magical songs of enchantment.
Wcześniej było kółko, musiałem trzymać, żeby on się...
Enchantment.
Yeah, well, only problem is the flute's in the barn, and there's where the crazy cattle are locked up.
O,
Damnedest thing I ever saw. Some of the cattle started acting real funny. I, I tried to calm them down, but they shouted something in German and, and then tried to kill me.
Well, don't worry, sir. You just need the help from a level ten bard and his warrior friend. Leave it to us.
All right, if you say so. Here's the keys to the barn.
o już zostałem. Będę walczył z krowami mówiącymi po niemiecku. Okej.
Yipes.
Tarnation!
<laughs>
You're gonna go in there over a flute? Damn foolish, you ask me.
Dobra, wchodzę.
All right, cows, it's time to stop misbehaving.
<laughs>
Looks like we got a fight on our hands. Looks like we're being heckled.
Zbadaj krowy. Niewrażliwy na obrzydzenie. Oj, niedobrze, podatny na ogień. Krowa. Nazi, nazi zombiak. No dobra. No myślę, że sobie postrzelam. Ale co znaczy odporne? Po jednym zadawałem obrażenia. Naprawdę?
And now for my next trick.
Jakie ty masz zdolności?
Close your eyes, no more thinking about, thinking about your troubles. Sleep now with Jesus, for you are blessed.
Ha, kurwa. Ja to miałem zrobić wcześniej. Znaczy później. Ja zacząłem wciskać, jak to leciało do góry, a nie jak było u góry. Wezmę sobie więcej tej many. Dobra, nie wiem dlaczego. Nie kumam, jak walczyłem z bossami, teraz z tymi krowami, dlaczego butelka nie zadaje obrażeń? Po jeden. Po jeden to mnie tam nie obchodzi, nie? Wiemy to.
Check this out.
Aha, on przywraca pipę. Zdolność.
Sleep now, the whippoorwills are dancing. Gently now, put your mind to rest. Wow, what a terrific audience.
Teraz wiedziałem kiedy.
Wow, what a terrific target.
<laughs> Jedna padła. I wybuchła. Dobra, no to chyba tym... A nie, chociaż mam zdolność. Żydzico.
Durch eure Schule!